Witam was, to ja. E, No, Szaleniec Wywiadowski, a tak, to z nowej serii. E, Właśnie stworzyłem nowy świat na poziomie łatwym z Mount and Blade, e, Ogniem i Mieczem Dzikie Pola. E, Moja gra, no lubię sobie z nią czasami pograć, pomyślałem, a czemu nie? No więc nagrałem coś. E, A może i zaczniemy już. E, Atrybuty, wszystkie imię jeszcze nie wpisane, czekałem na was. A więc yy, na początku ja sobie zawsze dodaję we wszystko, potem idę w, w siłę, zręczność, inteligencję, w, zwłaszcza w, w siłę, inteligencję i charyzmę, zręczność później dodaję. Yy, imię. Może... Wiem, że trochę długie, ale może się tak nazwiemy. Yy, dodamy sobie na odporność i potężny cios. Handel. Przy, yy, zarządzanie więźniami. Opatrywanie ran. Yy, to się przydaje. Sprawności. Yy, na pewno broń palna. Ja będę używał często. Jednoręczna drzewcowa, nie będę, drzewcowa, nie będę używał yy, dwuręcznej w ogóle. Łucznictwo może sobie trochę, ale zwłaszcza to dwuręczna, no to może palna, bo palna to naprawdę yy, będzie nam przydatna. Zaczynajmy. Twarz. Ja nie będę się długo bawił. Yy. No, szybko to zrobię, wybiorę jakieś yy, dobre włosy, takie może. No, szybko to jest taka wersja trochę, no trochę już stara. Stara, stara, ale dla mnie zawsze jest dobra. Wiek sobie może trochę postarzymy go, kolory włosów zmienimy. No dobrze. No to zacznijmy może samouczek. Znaczy mógłbym go przewinąć, ale no, w zależności jak ktoś chce. Dobra, pokażę ogólnie jak to będzie wyglądało. Tak, to jest y, chodzenie. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrywa. dwadzieścia F P S-ów, no to okej nawet. Zawsze, nigdy nie lubię niszczyć tej bramy. Ona jest dla mnie zawsze mm, znienawidzona przeze mnie. E, tak, e, no brama, jak tu piszę. I zaczynajmy pierwszą walkę. Co tam się cackać? Pokonany idziemy. Przepraszam, że trochę się tak smarkam, ale chory jestem i y, trochę będę tak nosem, ale będę się starał najmniej właśnie.
Jeżeli będzie słychać moją myszkę, to przepraszam. Gryzoń nie nowy, więc będzie trzeba kiedyś nowego kupić. No jedno tylko, trudno. I tak to jeden po punkcie. Ja już to czytam. Ja to będę przewijał w samouczku, bo tam nic ważnego nie ma. Tylko tam na koniec samouczka dam właśnie, żebyście wy sobie mogli poczytać. A tak to mi powiedzcie, czy, czy chcecie, abym czytał to wam, czy po prostu zatrzymywał na chwilę i wy sobie poczytacie. Napiszcie w komentarzu. O, i dla hejterów, którzy zaczną pisać, że dzie- dziecko nie nagrywa, e, niepotrzebnie wchodziłeś na ten kanał, proszę wyjść, ja nie zamierzam przestawać. E, no, a więc koniec tematu takiego, no, nie growego, a teraz growy taki temat, że tak powiem, nie, mo- nie wiem jak to nazwać. E, przepraszam, jak tak szybko lecę. Ta, nie wypał pierwszy. Ale oni się strasznie wloką, dlatego ja zawsze idę szybciej, a potem trochę muszę poczekać. Bo oni idą tamtędy, zamiast od razu pójść, to idą tędy, skręcają. Okej, zacznijmy zabawę. Ym, ale fajnie, że na początek, na początek są fajne misje. Um, można sobie porozmawiać. Ja już mam jedną taką postać i bardzo dobrze stworzoną. Mam tam swoje królestwo. Tak, znaczy yy, mam buntowników. Yy, mam buntowników chyba Kanat, yy, czy jak to się tam nazywało. Yy, I tam mam trochę ludzi. Nie wiem, może mam z cztery zamki, dużo wiosek. Nie wiem już tam co ja mam, ale służę u jakiegoś tam króla, już sam nie pamiętam. Dobra, prawie już po wszystkich, tylko zostało jeden pokonany. Koń, okej. Okay. Tutaj właśnie to jest ten typ. Proszę, poczytajcie sobie. Ja tylko na chwilę będę. Zatrzymajcie sobie jak chcę. Ja tego nie będę czytał. Okej. Okay. No. E, Okej. Okay. Więc sobie sami czytajcie, już to wiele razy czytałem. Okej.
Tylko szkoda, że właśnie już nie ma tego tematu, jak to było e, właśnie, że na początek, że no, przepraszam, że mówię, że e, jak to było, że wybierasz sobie, kim byłeś w przeszłości i tak dalej, i tak dalej, to było dla mnie fajne, ale szko- nic się nie stało. Mm, zawsze na początek trzeba werbować, nikt nie chce. Mieliśmy porozmawiać ze starostą. Okej. Okay. Mamy.